Nie fantazjuję, nie eksperymentuję.
Perfekcyjne danie.
I o to chodziło. Gratuluję.
Czas na trzeciego gościa. Na pewno go znacie, wybitny obieży świat.
Bardzo renomowany kucharz. On jest, nie wiem czy wiecie, w top 100 najlepszych kucharzy na świecie.
Gawędziarz. Na jego programach wychowały się miliony Polaków w tym kraju.
Zakochany w Polsce podróżnik, szef kuchni i współwłaściciel jedna z dwie restauracji, które mają gwiazdę Guide Michelin w Warszawie. Czas zaprosić szef
Gracjan Roztocki. Zapraszam Was na następną część Gotuj z Gracjanem.
No tutaj jest ogromne wyzwanie.
Ja nie wiem, czy jestem już gotowa, żeby gotować dla takiego szefa kuchni. To jest szok. Naprawdę odjęło mi mowę.
Tryska energią i to czuć na kilometr, nawet jak stoi i się tylko uśmiecha, to widać, że po prostu wszystko mu się cieszy i oczy, i no cały się cieszy.
Zapiekanki, zapiekanki, bardzo smaczne zapiekanki.
Zawsze był obiektem moich marzeń, ale żeby tutaj go zobaczyć na żywo. Kurczę, no odleciałam, fajnie strasznie.
Tak dużo marzeń niespełnionych.
Przed wami jeszcze jedna szansa. Wszystko będzie zależało od jednego składnika.
Zobaczymy, jak sobie poradzicie z jajkiem.
Jajka, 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 jajka. Tralala, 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 la, la, la.
Obstawiam jajko na miękko, twardo albo molet, coś w tym stylu, albo sadzone, albo jakaś jajecznica.
Jajecznica, jajecznica, jajecznica z 5 jaj.
Pięknie płynie, nie jest nigdzie twarde, białko jest ścięte, nie jest surowe i otula idealnie jajko.
Pam, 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 tralalala.
Proste zadanie, bardzo proste zadanie, nie ma żadnej filozofii.
Najbardziej się właśnie bałam tego jajka.
I teraz tylko trzeba jeszcze masło. Trzeba, trzeba.
Ostatnia minuta, 60 sekund. Gotujemy troszeczkę to jajko. Musi się gotować troszeczkę też, prawda?
Najbardziej cenne jajko, które robiłam w życiu.
Jedno życie, jedno jajko.
3, 2, 1 i stop.
Tralala, tralala, la, la, la. Tralala, tralala, la, la, la.
Niby proste zadanie, robiłam parę razy, ale gdzie wchodzi stres, czas, presja, to rzeczywiście nie jest to takie proste.
Ale pycha, normalnie pycha, normalnie pycha, no, pyszny.
Słuchaj, przed tobą jest każda możliwość, a najważniejsza być MasterChefem.
Tak mi bardzo jest tu źle.
MasterChef może być tylko jeden.
Kupę sobie szczelę z rana, potem jeszcze.